Siemaneczko, z tej strony Kapi. I tutaj vlog z podziękowaniami no, dla dwóch osób. Mianowicie dla Mr. Cookie Mister, który przygotował mnie, jakby to powiedzieć, do rozkwitu mojego kanału. Mianowicie wykonał mi parę intr. Może nauczy mnie, jak te intra wprowadzać. Popoleca mi troszeczkę programów do tego. No i że dziękuję mu bardzo, bardzo. Polecam oczywiście jego kanał. To jest ProSkater 231. Ale to jest oczywiście przeniesienie na Mr. Cookie Mister. I drugą osobą, którą chciałbym serdecznie pozdrowić, oczywiście Mistera Cookiego też pozdrawiamy, pozdrowić, jak i również podziękować, jest to Oskar z OSG, którego też serdecznie polecam. Jest, no może nie przygotował, ale na pewno założył mi konto, ściągnął Bandicama i no może po paru dniach popsuł mi się i musiałem to wszystko sam od nowa robić, ale on nauczył mnie, jak na przykład z tego korzystać, jak polecać. Nie, na pewno on mi pokazał początek, a Mr. Cookie Mister przygotował mnie do prawdziwego rozkwitu, mianowicie będą intra i ja mogę już wam pierwsze intro puścić, będzie to mianowicie intro z FIFA 12, którą mam zamiar nagrywać. I już was do tego przenoszę. Oto i to intro. Fajne, co nie? Ja przenoszę was również i do intra z GTA 4. A oto intro z GTA 4.
None of you move! Get on the floor!
Liberty City, Brooks, Dukes. Before sundown, bring the gun come.
I paid you to do.
No dobra. Ja co chciałem wam przekazać, już wam przekazałem. Odmeldowuję się. Kapi. Siemanko.